Widzowie, jeżeli pod tym odcinkiem nie będzie 1101 łapka w górę, czyli 1101, to ja ściągam słuchawki i idę sobie. Na razie. I ja wrócę, jak wbijecie 1101 łapek. Nie, dobra, co ja gadam. Żartuję, wiadomo, nie? Ale ogólnie wczesna pora i chciałem iść sobie spać. Mniejsza. To zbyt ważny odcinek i zbyt mocny, dlatego że w dzisiejszym odcinku powiem wam, że na ten świat, na którym jest Lemon Demon, na którym jest Siren Head, który jeszcze żyje, oraz na którym świecie jest jeszcze Boyfriend, no to ma tu być jeszcze jedna postać i dzisiaj rzekomo mam ją spotkać w tym oto gdzieś tam lesie. Muszę się też odpowiednio przygotować. W ogóle zobaczcie, wejdę teraz do tego lasu i pokażę wam, jakie rzeczy są już w nim po prostu, co mnie zdradziło, co mnie zdziwiło, sorry. O, dlaczego mówię zdradziło? Bo ogólnie mam spotkać taką postać jak Tricky, nie wiem, czy ja to dobrze mówię i tak dalej. Napiszcie, czy ją znacie. Wiem, że to jest jakoś chyba spokrewnione albo podobne od Lemona Demona i tego, i Boyfrienda. Więc no, zobaczcie, rozstawiona wełna, takie kolumny jakby i nie wiem, co to w ogóle ma oznaczać, bo ogólnie podobnież ta postać jest klaunem? Tak słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda. Napiszcie mi jak najwięcej informacji, o, a tam z tyłu dzieci Siren Heada, no nieźle. No, to właśnie, jest klaunem i w ogóle, wiecie co, podobnież nie ma w ogóle ramion ani rąk, tylko, znaczy ma same ręce, palce w sensie, ale nie ma już tutaj tych długich, tutaj ramion nie ma, no i rąk tu, ogólnie o to chodzi. Dlatego <laughs> może być ciekawie, pierwszy raz taką postać spotkam, która będzie samymi palcami, rękoma tak naprawdę. Nie wiem, czego się spodziewać po tej postaci, serio. Ogólnie nie wiem, jej nazwa wskazuje z angielskiego, że to jest postać zdradliwa. Czyli jakby, ale no nie wiem, czy jest to coś związane z tą postacią, czy jakby wydaje mi się, jeżeli tak jest faktycznie, to nie ma co ufać. Ojejku, prawie żem odle. Jestem oczywiście na Game Mode Creative, bo będę się odpowiednio przygotowywał. Może jakieś pułapki i tak dalej, żeby, bo to jest ten świat, widzowie, gdzie jest Lemon Demon i Boyfriend, żeby tylko żadna z tych postaci mi nie zauważyła, bo nie wiem, jakie te postacie mają relacje ze sobą wszystkie, nie? No już wiemy, że Boyfriend z Lemonem Demonem to się nie lubią na przykład. Więc no, oglądajcie film do końca, zapraszam do mojego sklepu, pierwszy link w opisie po taki piękny kubek. Warto teraz zamówić, serio, bo jest limitowana edycja i do 3 losowych zamówień jadę wręczyć kubek osobiście. Przez to macie okazję spotkać się ze mną, zrobić zdjęcie, pogadać, przyjadę do was, wypijemy kakao, herbatę i tak dalej. Naprawdę polecam.
Tak samo zapraszam do subskrypcji kanału. Tu się znajduje czerwony przycisk od subskrypcji, wbijamy 150 tysięcy, a mało brakuje. Na 150 tysięcy subów będzie odcinek z subskrybentem albo subskrybentką mojego kanału, więc zachęcam wszystkich bardzo serdecznie. Jak będzie 150 koła, to wylosuję jedną osobę spośród subskrybujących osób mój kanał. No i wtedy nagracie ze mną filmik. Tak samo jeszcze na szybko na środku ekranu wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Chcecie się pojawić, to wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mój Instagram, link się znajduje w opisie. A ja już przechodzę do budowania domu i wiecie co? Będzie on raczej z takiego bardziej pozytywnego materiału, bo chcę go zrobić z betonu. No jeżeli ta postać rozstawia takie rzeczy kolorowe i tak dalej, no to ja też zrobię jakąś kolorową bazę, nie? Żeby tylko nie było tak, widzowie, że nie wiem, te postacie jednak się później złączą i wszystkie na mnie pójdą, zaatakują, to wtedy to ja nie wiem, co będę musiał zrobić. O, jeszcze jedną prośbę mam do was. Kto mnie teraz słyszy, napiszcie w komentarzu, czy ta postać Tricky, nie wiem, czy ja to dobrze czytam w ogóle, napiszcie też, jak się czyta i tak dalej, bo masakra. No, to napiszcie w komentarzu, czy to jest dziewczyna, czy to jest chłopak, ale moim zdaniem ta postać jest płcią żeńską raczej niż kobietą, no tak mi się wydaje. Sama nazwa chyba tak wskazuje i też gdzieś tam jak widziałem wygląd na przykład, to no i z tego, co mi niektórzy opowiadali, to ta postać jest chyba mężczyzną bardziej, no tak mi się wydaje. Dobra, czekajcie, beton, bierzemy sobie z czerwonego betonu bym zrobił może, o, podłogę, będzie spoko. Ja też nie pójdę nastawiony tak, że będę atakował tą postać. Zobaczymy, jak ona wypadnie, czy będzie się mnie... Co jest grane? Ej! Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie. Ktoś z rakietnicy musiał, z rakietnicy, z cytryny musiał strzelić, tylko kto? Czekajcie. Śledzi mnie gdzieś tu Lemon Demon? Jakby od niego było chyba. Czaki, nie wiem. W ogóle wejście mogłem zrobić w drugą stronę. Jestem cymbał. No nic, to nieźle. Ja nie chciałem, żeby oni o tym wiedzieli. Ale chyba... No dobra, może jeszcze nie wiedzą. Może sobie myśli, że po prostu ja sobie coś tam buduję i mi sobie żartuje, troluje, nie? Rozumiecie, o co chodzi, tak? Ja w sumie byłem świnką Peppą. Polecam zobaczyć odcinek na kanale po obejrzeniu tego, kto nie widział. Bardzo fajny, śmieszny. Dobra, to tak, robimy tu zamknięcie. Czekajcie, cyk, tu będzie zamknięcie, ok. I z drugiej strony zrobimy otwór, gdzie będzie można sobie wejść na luzie. I to mi się podoba, to mi się podoba, okej. Albo może czekajcie, z której strony by tu zrobić? Z tej w sumie bym zrobił wejście. No, będzie gituwa, maniek. Dobrze, pięknie jest. Czekaj, łuk. To był chyba szkieletor. Aczkolwiek nie jestem pewny. Halo? Ło, Lemon demonie. Halo, Lemonie, co ty robisz? Ej, wracaj do siebie.
No to widzowie, doigrałem się, śledzi mnie Lemon Demon. Ajajajajaj, no dobra, trzeba będzie to jakoś ogarnąć, zobaczymy jak jeszcze. Czekajcie, o, beton. I chciałbym niebieski, żeby to się jakoś odróżniło fajnie, zobaczcie, cyk, cyk, cyk. Normalnie jak w cyrku będzie, nie? O, no nie wiem, czy to wygląda dobrze, czy nie, ale niech tak pozostanie. Czekamy do nocy, aż się zrobi, znaczy nie, jeszcze muszę sporo tutaj zrobić. Skrzynka porozstawiać. W razie co, widzowie, TNT mamy, zobaczcie, sporą ilość, naprawdę bardzo dużo TNT mam. Będzie można to wszystko sobie użyć. Już teraz sobie wezmę staka, nawet, jejku, ktoś strzela do mnie, ale mnie to denerwuje. TNT, lecimy dalej. Miningu sobie weźmiemy sporo. Cyk, mikstura sobie bym chciał skoku na pewno. Trwa zwiększony skok, to jest dwójka, fajnie. Damy sobie tutaj. Złote jabłka sobie powiększymy. Też takie, wiecie, rzeczy bardziej niekoniecznie. Co jest grane? Co jest grane? Halo? Co się odwaliło? Czekajcie. Gdzie ten wybuch? Gdzie ten wybuch? Co się dzieje? No nie. Tutaj! Drzewo zostało zniszczone i ziemia. No nieźle. Ja nie wierzę. Nie wolno tak robić. Lemonie demonie, jak słyszysz, proszę, przestań zaczepiać, bo przesadzasz. I to naprawdę. No. Idź sobie, ja tu nic takiego ważnego nie buduję. Możesz mnie zostawić w spokoju. Tu się nic nie będzie działo. No, nic się nie będzie działo. Postać zaraz będzie, a ty mówisz, że się nic nie będzie działo. No nieźle. No wiadomo, że trzeba trochę skłamać. Okej. Czyli drzewo, cyk, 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 dobra. Cyk, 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 cyk. Jakie to jest pokrzywione drzewo. Wszystko przez tego... Ojajaj, lemona demona, no. Co pomyśli sobie ta postać, która tu przyjdzie? Że tu jest jakiś, nie wiem, cyrk albo co? Ej, w sumie on jest klaunem, no to... <laughs> Okej, więcej mieczy bym sobie chciał jeszcze zrobić. Pięknie, cyk. Zbroję mam, czy nie? Ta, mam zbroję, ale sobie na wszelki wypadek jeszcze ją cyk, cyk, rozmnożymy. Dobrze, mamy to. I klata, i nogi, i tutaj to. Pięknie. Nawet nie musiałem zdejmować. No dobrze, widzowie. Mi się wydaje, że jestem odpowiednio przygotowany. Znowu te TNT. No co jest grane? Dlaczego to coś tam robi mi? A czekaj, czy ja mogę... Robi się noc. Dobra, nie ma teraz na to czasu. Widzowie. A nie, dachu nie mam! O Jezku, jejku. Beton, szybko, byle jaki, taki fajny bym chciał jakiś. Dobra, dajmy taki błękitny yellow. Zamknijmy. Czekaj. Nie wiem skąd. Co jest? Boyfriend był chyba. Co jest? Oni dwóch tutaj są? Boyfriend, czyli Lemon Demon musiał stąd zniknąć chyba. Bo przecież te postacie się nie lubią, widzowie.
To nieźle. Okej. Spadam na dół. Pochodnia. Rozświetlamy. Szybko, szybko, szybko. Cyk, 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 cyk. Okej. I cyk. I cyk. Niech będzie tak jak jest. Widzimy się za moment. Ja idę włączyć sobie survival i idziemy do tego lasu. Zobaczymy, co się teraz będzie działo, kochani widzowie. Tak więc, widzowie, jesteśmy na zewnątrz. Jest survival. Ja wejdę tylko sobie na sekundkę, żeby wziąć zwiększoną miksturę skoku. To się przyda. Zaraz wam pokażę dlaczego. Dobra, tu można wejść sobie cyk i cyk. Ok. Zatem idziemy do lasu. Trzymajcie kciuki, bo może być grubo. Nie wiem, jak to spotkanie przebiegnie. Co się wydarzy. Kto padnie. No i tyle, nie? Okej, idziemy. Póki co nie widzę, a, znaczy widzę to te wełny takie porozstawiane i tak dalej. Postaci nigdzie nie ma. Żeby nie było tak, że tu jeszcze Lemon Demon krąży, albo na przykład ten boyfriend nadal, bo kurczę, no to by była lipa totalna. Oni by mi dali taki wycisk za to pewnie. Gulnę już sobie miksturę. Gulnę sobie złote jabłuszko. I przez to, że mam tą miksturę, mogę, o, zobaczcie, tak skakać sobie fajnie. Nie, tego też nie chcę niszczyć. Halo, halo. Przybyszu. Chcę nasłuchiwać kroki, ale nie słyszę. O, co jest? Triki. Trajki, trajki. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie, jak ty wyglądasz strasznie. O cię panie. O cię panie. Zabrało mi głosu. Witaj na tym naszym świecie. Jestem przyjazną postacią Aureoksem niebieskim. Wygląda mniej więcej tak. Możesz sobie zobaczyć, pokażę ci swoją twarz. A co ty? Mogę zobaczyć, co masz pod głową? Czekaj. Sobie... Oj, dobra, przepraszam. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ty wyglądasz jak jakiś komandos normalnie. Co się stało z twoimi rękoma? Ogólnie na tym świecie istnieje jeszcze boyfriend, lemon demon. Nie jesteśmy... Sam, co się denerwujesz, ej? Co jest? Po co idziesz za mną? Nie! Nie, goni mnie, widzowie! Czyli zwiewamy stąd, zwiewamy, zwiewamy. I o, ale się zdenerwował, jak go powiedziałem mu teraz. Co jest? Dobra, szybko. Gul, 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 gul. Muszę wypić. A nie! Jejku! Jaką ma siłę, że mnie tak odrzuciło. Co jest grane? Dobra, czekajcie, może wejdziemy tutaj i schowajmy na spokojnie. O, nie wchodzi już do środka, zobaczcie. Nie potrafi wejść. Teraz to wygląda jak creeper z tymi ruchami, który się przybliża tak normalnie. A ma głowę trochę podobną kształtowo do creepera. Jo! Widzowie, dobra.
Ja tu zakończę odcinek. Napiszcie mi, co zrobić dalej z tą postacią. Czy macie jakiś pomysł na pojedynek, cokolwiek. A ja spróbuję to... Napiszcie jak najwięcej komentarzy, ja przypnę wam serduszko i zobaczymy, co wyjdzie dalej w następnym filmie. Dzięki, zaglądajcie do opisu, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do jutra. Na razie.